Witajcie, kochani, na kanale Rozmowa z Bogiem, Czas Przemiany. Lubię ten zaułek. Pięknie tu jest. Cudowny las, ściana lasu, młode drzewka, przestrzeń i ścieżka, po której chodzę. Nic ująć, nic dodać. Pięknie. Czym chciałbym się dzisiaj z wami podzielić? Pomówmy sobie o wolności. Czym jest wolność? Wolność jest naszym spełnieniem. Wolność jest odnalezieniem siebie w naszym wspólnym istnieniu, w tym świecie, w którym jest tyle kontrastów, tyle różnic, tyle niespójności, tyle przerysowań, że trudno jest powiedzieć, kim naprawdę jesteśmy. Ale nie żyjemy w tym świecie. Żyjemy we wszechświecie. Żyjemy pełnią, całością, bo tacy jesteśmy, taki jest Bóg, taka jest rzeczywistość. Nigdy nie jesteśmy sami. Nigdy nie jesteśmy osobnymi istotami. Nigdy nie jesteśmy zostawieni samym sobie, chyba że tego chcemy. Jesteśmy wspólnym, pięknym, doskonałym, przepełnionym życiem istnieniem. Źródłem tego istnienia jest Bóg. Z Nim dzielimy swoje istnienie. Wolność jest odnajdywaniem siebie, czyli wszystkich istnień, W naszych wspólnych, wzajemnych relacjach, które widzimy jako miłość. Miłość jest naszym czystym, doskonałym porozumieniem. Wolność widzimy wtedy, kiedy wszyscy się zgadzamy, kiedy wszyscy rozumiemy siebie w swej istocie. Możemy się różnić w różnych sprawach, bo jesteśmy dynamicznym życiem, które zmienia się z chwili na chwilę. Wszystko zmienia się z chwili na chwilę, ale zawsze jest piękne, jeśli widzimy to, co jest, a nie to, co inni widzą, nie to, co chcielibyśmy widzieć. Gdy nie próbujemy żyć na siłę, osiągać, przekraczać, poświęcać się. Gdy żyjemy życiem, wtedy żyjemy lekko, tak jakbyśmy płynęli z prądem rzeki. Natura nas prowadzi. Wystarczy żyć chwilą obecną, a każda chwila następująca po sobie tworzy nasze życie, tworzy nasze wspólne relacje, takie, jakie pragniemy, aby były. Ale nie jest to wymuszanie na życiu. Jest to wyczekiwanie na chwilę obecną, która następuje po sobie i zmienia nasze życie w związku z naszym nastawieniem do życia, w związku z naszym widzeniem siebie, w związku z naszym widzeniem bliźniego i źródła, którym wszyscy jesteśmy. Wtedy mamy wrażenie, że życie bardzo się nami opiekuje, że wszystko dzieje się jakby samo z siebie.
A my dzielimy się tym cudem istnienia ze wszystkimi. I co dziwne, mamy poczucie, że dzielimy się nawet z tymi, których nie znamy, których nie widzimy, z którymi się nigdy nie spotykaliśmy. Mamy poczucie, że nasze serce jest połączone z każdym sercem, że życie jest spójne i piękne, że istotą jest dobra wola, z której wszyscy zostaliśmy stworzeni i jesteśmy jej naturą. Dlatego w tej czystej, niezmąconej chwili naszego życia właśnie tym się dzielimy. A to z kolei tworzy następną chwilę, równie piękną, równie doskonałą, przepełnioną życiem i tym wszystkim, czego pragniemy, tym wszystkim, czego oczekujemy, tym wszystkim, czym pragniemy się dzielić ze wszystkimi, a dzielimy się zawsze ze wszystkimi, bo jesteśmy wszystkim. Nigdy nie robimy niczego w ukryciu. Nigdy nie myślimy niczego bez udziału wszystkich istnień. Zawsze ma to wpływ na wszystkich. Dlatego życie jest takie subtelne. Dlatego życie jest takie odpowiedzialne i wymaga od nas odpowiedzialności. Aby nasze myśli były czyste, aby nasza wola była czysta, aby nasze istnienie było czyste i łączyło się cudownie z każdym istnym innym istnieniem, abyśmy tworzyli całość, która jest przepełniona miłością i nam służy doskonale. Wtedy nikt nie będzie się obawiał o następny dzień, o następną chwilę, o bliskich, o cokolwiek. Opowiem wam, co mi się wydarzyło.
Jak życie dba o nas, jak życie pragnie nam pomagać, jak życie, życie troszczy się o nas. A zdarzyło się to kilkanaście lat temu. Szedłem do pracy i przechodziłem koło pracy mojego syna starszego. I w myślach odczytałem słowa, jak jakieś objawienie, bardzo intensywne i jednoznaczne. Pomódl się o bezpieczeństwo swojego syna. Więc pomodliłem się. Jechałem akurat do Bydgoszczy i modliłem się w pociągu o bezpieczeństwo mojego syna. Gdy wróciłem do domu wieczorem, w domu nie było nikogo, ale na półce leżał protokół powypadkowy. Okazało się, że mój syn, jadąc rowerem do pracy, został potrącony na rondzie przez samochód. Przekoziołkował przez samochód, zbił nogami przednią szybę i spadł z tyłu na asfalt. Uwierzcie, że jemu nic się nie stało. Miał tylko siną kostkę, jak samochód go zderzakiem uderzył w stopę. Tak jesteśmy chronieni, kochani. Uwierzcie mi, życie nas chroni, uczy i żywi. Tak mam w przekazach moich książek, Rozmowa z Bogiem, powtarzane wiele razy. Życie nas uczy, chroni i żywi. Życie to żywy, cudowny, piękny organizm, który daje nam siebie, abyśmy żyli wszyscy jako On. W Jego sercu, w Jego świętej woli, nie zaprzeczając sobie, a współistniejąc. Życie nas uczy współistnienia, bo to jest piękne. Nasza wolność rodzi się w tym, że rozumiemy siebie nawzajem i tak tworzymy ten świat. Wierzę, że ten świat właśnie ku temu zmierza, że ta przemiana właśnie ma nas w tym kierunku poprowadzić, abyśmy żyli we wspólnocie, we wspólnocie naszego czystego istnienia, które niczego nie wymusza i niczego nie wymaga od nas, bo tym jesteśmy. Poza ciałami jesteśmy połączeni w naszym duchu. Dlatego nie identyfikujmy się z ciałami, nie myślmy, że ciało jest ostatecznością. Ostatecznością jest duch. Duch, który nas łączy, którym jesteśmy. Dlatego nie umieramy. Mamy poczucie, że umieramy tylko dlatego, że identyfikujemy się z ciałem, które jest czasowe. Ale nasze prawdziwe istnienie nie jest osadzone w czasie. Jest wieczne. Sprawdzajmy to. Badajmy to. A przekonamy się, że tak jest. Życie niczego nie narzuca. Życie pokazuje nam jedynie siebie, abyśmy rozpoznali w nim siebie. Abyśmy żyli według naszej natury, która jest święta. Trzymajcie się. Dziękuję. Do następnego spotkania.